Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. 1 października roku 1999 wystartowała rosyjska wersja teleturnieju Milionerzy. Początkowo pod nazwą Ościastliwcik, natomiast od roku 2001 po przeprowadzce na antenie z NTV na antenę kanału pierwszego ORT Ostankino, Kto chaciet stać milionierą. No i z tej okazji właśnie chciałbym zrobić odcinek jubileuszowy. Takie odcinki robiłem o wersji polskiej i niemieckiej, ale uważam osobiście, że wersja rosyjska również na takowy zasługuje. No i dzisiaj będzie garść statystyk, garść liczb dotyczących dwudziestolecia rosyjskich milionerów. To, co widzicie teraz, to wszystkie, no prawie wszystkie logotypy, no bo ich trochę więcej. W każdym razie to jest mniej więcej ten sam logotyp, tylko trochę inaczej stylizowany. W każdym razie z tego ogromnej biblioteki logotypów rosyjskich milionerów właśnie wybrałem tą piątkę. Pierwsze dwa to logotypy Ościastliwcik, czyli tej pierwszej wersji z lat 1999-2001. Natomiast te trzy pod spodem to już Kto chacie stać milionierem. No ale abstrahując od tego, przechodzimy do sedna odcinka. Statystyki dwudziestolecia rosyjskich milionerów. Lecimy! Tyle nazw nosił ten teleturniej w Rosji. Czyli dwie nazwy, jak już powiedziałem. Ościastliwcik i Kto chacie stać milionierem. Tylu miał prowadzących. Pierwszą wersję Ościastliwcik prowadził Dmitrij Dibrow. W roku 2001, kiedy ten teleturniej przyszedł na pierwszy kanał, zastąpił go Maksim Gałkin, który prowadził milionerów do roku 2008, a w roku 2008 powrócił Dmitrij Dibrow. Tylu było prezenterów gościnnych, bo zdarzało się, że ten teleturniej prowadzili również prezenterzy gościnni. Wśród nich był na przykład prowadzący rosyjskiego Koła Fortuny oraz Maria Kisielowa, która wówczas prowadziła rosyjskie najsłabsze ogniwo, czyli Słaboje Zwieno. Teleturniej Milionerzy w Rosji był nadawany na trzech kanałach. Ościastliwcik był nadawany na antenie NTV, Kto chacie stać milionierą na antenie kanału pierwszego, natomiast powtórki Ościastliwcik były emitowane na antenie stacji TNT. Tyle w historii przez te 20 lat używano kół ratunkowych w rosyjskich milionerach. Oczywiście starter pack, ale również było trzech mędrców i też był podwójny strzał chyba. Tak, Rosjanie mają podwójny strzał. No i jeszcze jedno koło ratunkowe, którego w tej chwili akurat nie pamiętam. W każdym razie w ciągu tych ostatnich 20 lat było 6 kół ratunkowych w użytku.
Tylu zawodników wygrało główną nagrodę. Kiedyś to był milion rubli, a od roku 2005 to 3 miliony rubli. Tylu zawodników miało szansę odpowiedzieć na ostatnie pytanie. 15. pytanie. Tyle osób wyszło ze studia z całkowitym zerem na koncie. Weszło do gry, usiadło naprzeciwko prowadzącego, ale nie wygrali nic. Do tej pory zrealizowano 22 sezony rosyjskich milionerów, licząc w sumie Ościaśliwcik i Kto chce stać milionerem. Do tej pory wyprodukowano ponad 800 odcinków. Tylu zwycięzców zostało pozbawionych głównej wygranej. No i to, co powiedziałem już wcześniej, tyle było drabinek do tej pory. Pierwsza to była klasyczna piętnastka, która kończyła się milionem rubli. No i obecna od roku 2005 z 3 milionami rubli na szczycie. No i to wszystkie najważniejsze moim zdaniem liczby dwudziestolecia teleturnieju Milionerzy w Rosji. O czym zapomniałem? Co jest jeszcze takie istotne według Was? Piszcie w komentarzach. Zachęcam Was do dyskusji. Teraz Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się odcinek Wam podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Cześć!